No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Witamy Was.
<laughs> Siemanko, Sylwetkowiec.
<laughs> Maćkowiak.
Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pociągniemy sobie poprzedni wątek, czyli no nie tyle co oceniania, co opowiadania o sylwetkach. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co tygryski lubią najbardziej o kobietach.
To kobieta.
<laughs> Nie przedłużajmy w takim razie, bo oczywiście, bo trzeba porozmawiać, są rzeczy ważne i ważniejsze, czas został odpalony.
Bo trzeba porozmawiać. <laughs>
No to zacznijmy sobie od bikini fitness. Jeszcze taka dygresja, ja powiem szczerze, że śledzę nawet bardzo, szczególnie polską scenę, tak? <laughs> Wiem, strasznie to brzmi.
Ja też bardzo śledzę.
<laughs> Nie, śledzę dlatego, że jakby uważam, że to jest naprawdę fajna kategoria, serio.
W Polsce mega mocno rozwinięta.
W Polsce mega mocno rozwinięta. I ogólnie chyba taka dla mnie, ja chyba już kiedyś to mówiłem, że bardzo bym chciał i trochę mi się marzy bycie trenerem bikiniar. <laughs> Tak, posiadanie własnego haremu.
Drogi Mikołaju.
Byłem grzeczny w tym roku, mam nadzieję, że dostanę swoją pierwszą bikiniarę pod choinkę. Nie, bo jakby lubię pracować z kobietami, uważam, że mają większy cojones niż faceci.
To prawda, no.
Tak jest moja ten i to się tyczy nawet powiedzmy Kowalski, bo wszystkie panie, z którymi pracuję, naprawdę wydaje mi się, że taką chęcią, pracą, etyką też tej pracy i tak dalej, trochę mi przeskakują panów. Ja nie mówię, że panowie tam dają ciała, tylko że na tej zasadzie, że jakby tak, może większy autorytet budzą kobiet niż u facetów, bo wiesz, dwóch samców alfa, co on mi będzie mówił i w ogóle, a z kobietami jest tak trochę inaczej, jest takie, że a dobra, Michał tak powiedział, widocznie tak musi być, trzeba mu zaufać, trzeba to zrobić.
No, to jest takie coś, no. Ale tak też jest, no.
Fajnie i wydaje mi się, że też te relacje mi się dlatego udaje gdzieś tam budować, więc bardzo bym chciał pójść na przykład w ślady Norberta, Feniksa, Cyronka, Pawła Fitness Worlda, poniekąd też Harema.
Cyrona, Pawła, Fitness World. No, Harema bardzo nawet.
Tak, więc jakby wow, super i dlatego gdzieś tak próbuję się gdzieś tam w tym świecie obracać, jakby śledzić, choć teraz jakby, nie wiem, widziałeś pewnie moje nowe rolki z bikiniarami, z dziewczynami, które startują.
Uszufladkować. Tak, widziałem, no.
Robię też taki content z wiedzą i się przyjmuje naprawdę całkiem fajnie i to mi się też podoba. I znowu, i to jest to samo. Piszę do dziewczyn, jest konkretnie, dobra, ja nagram to, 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 wyślę ci to, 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 jest koniec, kropka, nie ma żadnego problemu.
Ty robisz to. A z facetami jest tak ustawianie się też.
Z facetami jest troszeczkę inaczej, znaczy też z panami niektórymi się ustawiłem, wiem, że niektórzy mogą, niektórzy nie mogą i tak dalej, ale o wiele łatwiej było mi znowu to ustalić z kobietami. Naprawdę jest, robię to, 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 ty zrobisz to, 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 jest koniec, kropka, wrzucamy, udostępniamy, super, nie?
Koniec.
Ale dobra, nie przedłużajmy i gadamy o polskich zawodniczkach.
Pierwsza taka bikiniara w ogóle, która mi otworzyła oczy w sumie na bikini, to jeszcze inna niż o której pomyślałem. Już jest dawno w ogóle nie startującą zawodniczką.
Monika Bodalska. Była pierwsza bikiniara w życiu, którą, że tak powiem, zobaczyłem, że to jest bikiniara, jak wchodziłem w świat kulturystyki, nie?
A, chyba wiem. No.
I bardzo ładnie wyglądała.
Okej.
Podobała mi się ta sylwetka.
Dobra. Dobra, to ja w sumie, no teraz dziewczyny, które też w zasadzie obie, które ze mną wrzucały, no to jedna Klaudia Warnke.
No, kojarzę.
Uważam, że kurczę, tam jest taka forma, że tak, to ja nawet uważam, że ona ma chyba aż za dobrą formę, w sensie kondycję, jak na Polskę.
Ta w czarnych włosach, co... Dobra, to wiem. No.
Dlatego, że ona jest tak docięta, jak te zawodniczki w Stanach.
Widziałem mięsień gęsty.
No kurczę, nie wiem, jak ja tam śledzę czasami Klaudię, bo też serdecznie pozdrawiam, ona jest na masie, ma ponad 3000 kalorii, ona ma taką kratę na brzuchu, że ja nie wiem, jak to się dzieje, nie? No bo to jest, no tak, ale w sensie wiesz, i też tam jest ta etyka pracy, bo tam dużo też tych dziewczyn właśnie wrzuca.
Aktywność jakaś taka mocna.
O, i to jest coś, czym się też dziewczyny różnią od facetów. Kiedy ostatnio trenowałeś pozowanie? Dziewczyny non-stop, one są, czy są na masie, czy są na redukcji, czy jakoś tak ten, one non-stop pozują, wiesz, robią, wiesz, jak do raportu wysyłają.
Ta. Trenują pozowanie. Osobno zdjęcie w obcasikach, strój ten startowy.
Kurczę. No.
Gdzie facet ci wyśle na masie zdjęcie w spodenkach startowych do raportu?
No. Jakby, kurczę, jaka to jest etyka pracy. I to od razu mam takie wow.
No jest inne podejście, bardziej takie <clears throat> konkretne.
No to mówię, wydaje mi się trochę bardziej z jajem, nie? No to tak, Klaudia Warnke uważam, że super, nie?
Ja bym powiedział nawet swoją podopieczną, która Martę, która akurat ze mną niestety nie pracuje, gdzie tam naprawdę ona też przez cały rok trzyma gęstość tej sylwetki, jakość i też się to tak naprawdę odwdzięczyło wieloma złotymi medalami i była duża szansa dalej jest na pro. Na pro w NPC, bo ona jeszcze była jako już też weteranka.
Okej. Okej.
Tym bardziej wielki, wiesz, szacun, nie? I tutaj znowu to, co ty mówisz, że wiesz, tutaj dziecko, dom, praca, tak dalej, ona, wiesz, pozowanie normalnie, micha, dieta i wszystko naprawdę przypięte.
Super. To mi bardziej imponuje, ale to potem powiem jeszcze o takim imponowaniu a propos jeszcze jednej osoby, ale to później, jak pójdziemy w dalsze kategorie. No to znowu druga osoba, no to Weronika Fedorowicz, też która ze mną nagrała filmik, nawet ten pierwszy. Ona teraz poszła do Wolwera też.
Teraz rzuca formę nie dzisiaj, bo wczoraj na story.
Kurde, no.
Ło, widziałem.
Ja pierdzielę, tam chyba przekroczyła też chyba swoją taką barierę form.
<laughs> Tam
Ona już wcześniej, z tego co pamiętam, jakieś tam medale zdobywała. Widziałem też na żywo, miałem okazję, ale teraz jak ja widzę, jak tam na Instagramie jest wrzucane, mówię,
niektóre dziewczyny są bardziej gęste i nabite niż...
to jest kurde super, nie?
No.
Super, naprawdę, jakby, no tak, bo
Polska ma mega mocną scenę kulturystyczną.
tak, też tak uważam, że w Polsce zawodnicy są spoko.
Polacy są mega mocni.
Na Olimpii też chyba swego czasu mieliśmy dziewczyny.
Ada?
Ada Kaczmarek.
Super.
Rewelacja. Dwa razy, albo trzy.
No już nie będę ten, Ada jak najbardziej.
Więcej na pewno niż raz.
Wiktoria Gąsior.
Druga była też.
To też była super sylwetka, też swojego czasu taka, tam była przemiana i w ogóle super, nie?
Też konkret.
To dwie takie dziewczyny.
Jeszcze jej się obrywało w IFBB za tatuaż na plecach. Bo były oceniane plecy, a w NPC już można było, no.
No, tak, a w NPC nie ma, no. Więc tak, no to tu kolejne takie dziewczyny, które ja gdzieś ten bardzo, bardzo, bardzo lubię, śledzę.
Z bikini, aha.
Ja się będę oczywiście tutaj...
Tylko to już nie jest INPC, chociaż, no kurde, zastrzel mnie, nie pamiętam.
A bez różnicy, która ten...
Patrycja Słaby.
Patrycja Słaby, no. Też kojarzę.
Ja jeszcze pamiętam ją z 2018 roku, jak jeszcze nie startowała w zawodach w ogóle i już wtedy pamiętam, mówię, wow.
Tak, tak. Sobie też odpalę. IFBB Light Pro. Natalia Czajkowska?
Tak, chciałem na samym początku wspomnieć.
Okej.
Bardzo mi się podobała forma Czajki.
Natalia Czajkowska, tak, no.
Bardzo, bardzo ładna.
Ja sobie też tu pozwolę odpalić.
Ona tutaj tego X-a ma takiego mocnego.
No i to jest właśnie, bo ona w IFBB, nie?
Tak.
W IFBB, no właśnie to jest taka sylwetka po IFBB, nie? Że są te plecy, jest wąska talia, ale wiesz, o kim teraz pomyślałem właśnie? Bo to też IFBB Pro, Klaudia Ignasiak.
Kojarzę.
Taka blondynka.
No. Pro?
To Pro, no, to też bardzo spoko. I też na żywo widziałem. Zobacz, jaka talia, jakby wiesz, elegancko, tak.
Brzuch ładny.
Bardzo podoba, nie? Fajnie, naprawdę.
Ta przecież by zgarnęła pro w NPC mamy Bietka? Betka?
Jej, no tak, Anastazja.
No.
Oczywiście, oczywiście.
No. To jest taka przecież, wiesz.
No, nie wiem, dlaczego zapomniałem w ogóle teraz. Tak, Anastazja Bietka, no, Nastix, tak, no, to prawda.
Jest, Nasty X. No.
Też super sylwetka, tam też był bardzo duży progres. Super sylwetka.
No, też jest suchość taka. I od Feniksa Ewelina. Ewelina, co ma Wejs, o. To ona też młodziutka.
No jasne. Ewelinę pozdrawiam, bo z Ewelina też będzie ze mną nagrywał odcinek. Tylko nie połączyłem, tak, wątków, no.
O! Wątków.
Tak, też, no, w IFBB super. I też dziewczyna, która zgarnia tam z tego, co pamiętam, nie?
Tak, Ewelina sobie tak lubi wyjść raz na 2 lata i też pozgarnia wszystko.
Medale. No ale kurczę, no i super, nie? To też młoda dziewczyna, fajna budowa, widzę, że tutaj na scenę zawsze docięta sztos.
O to chodzi.
Oliwia Mularczyk, piszczałka.
O, no, od Oskara.
Tu też, ja też gdzieś tam Oliwię długo obserwuję. Z Oliwią też będziemy nagrywać odcinek.
Tak?
<laughs> Tak. Też będziemy nagrywać odcinek. I tu też jest fajny przykład osoby, która też cały czas pracuje. I to jest to, co powiedziałem też przy Klaudii na przykład, że jak widzę, że tam Oskarowi wysyła raporty, nieważne czy jest na masie, czy jest na redukcji, jest to pozowanie, tam jest cały czas micha czysta, jakieś takie fajne podejście, bo jak tam widziałem też jakiś czas temu chyba była na jakichś wakacjach, to to było tak z głową.
No.
Ja bardzo lubię, jakby jej, jakby, znaczy ja, bo to też, żeby nie było, że tak, że styl życia, bo to nie chodzi mi tylko i wyłącznie o bikiniarę, tylko jakby też dopiero co gadaliśmy kiedyś o Kacprze, że on też tak robi, Że jakby tak, nie?
Styl życia. No. Tak, o tym samym teraz pomyślałem.
Że to chodzi ogólnie o takie osoby, które tak podchodzą do tematu, no ale że gadam dzisiaj akurat do dziewczyn, które startują w bikini, no to po prostu mi się gdzieś to urodziło w głowie. I też zrobiła super progres, co udowodniła na chyba ostatnich zawodach, bo z tego co pamiętam, to zgarnęła pierwsze miejsce? Chyba pierwsze miejsce.
Miś... Nie, to już wellness była, dobra, poczekamy.
No dobra, możemy sobie, słuchaj, możemy sobie przejść do wellness, jak coś, to sobie wrócimy zaraz. No to wellness, Paulina Zawłocka.
To oczywiście, że tak.
To myślę, że to też nie podlega dyskusji.
I idealne przejście, bo Paulina też z bikini fitness na wellness, nie?
Tak.
No ale Paula.
Bikini fitness, ale to mam, tak, Paulina, no. No i tam też jest taki trening zawsze z jajem i w ogóle, wiesz, ona swoje też potrafi dźwigać, no, ale to wiesz co, to też mam jeszcze jedną osobę, która przyszła z bikini do wellness i też jest pro, Monika
Tak, no harem tam nie pozwoli delikatnie machnąć. Wiem, Kupis.
Kupis, ale kurczę, uważam, że sylwetka, kurczę, to są za dwójki i czwórki, to jest kosmos jakiś, nie?
Konkret. Długo, długo pracowała, cisza była i...
Tak, ale i ona też startowała kiedyś, z tego co pamiętam, w bikini, więc to też jest duży przeskok.
Tak. No i mamy jeszcze też naszą Polskę na zagranicy, Natalię Eismont.
Oj, to muszę zobaczyć, czekaj.
Tam jest, powiem ci, wellness, tak samo jak Monika, pokroju tego, no.
A masz tam?
Pokroju już Olimpii. I tam też już są takie sylwetki.
A, o, rzeczywiście nie znałem dziewczyny. I ona jest Polką?
Mhm.
Naprawdę? O kurde, bardzo spoko sylwetka, no.
No. No.
Ale wiesz co, myślę, że numer jeden chyba ogólnie sylwetkowo na poziomie takim też, jeżeli chodzi, i osoba, która była na Olimpii. Anna Mroczkowska, tak zwana Extreme Woman.
Aha, no dobra, no tak.
Kurde,
No tak. Tak, co, ale nie można jej...
ciężka praca tu jest taka, ona też startowała w bikini.
Tak, i też poprzychodziła.
Ja pierdziu, to jest taki level.
Ty, patrz, to więcej kobiet przychodzi ze słabszej kategorii na wyższą niż facetów. Rzadko który facet z plażowej na klasyka, nie?
Okej, wiem, o co ci chodzi, ale kurczę, nie wiem, czy możemy tak to przeliczyć, czy więcej.
No tak, to w sumie wiesz, tak powstawała plażowa była po to, żeby później pójść w kulturystykę klasyczną, później klasyk fizyk, nie?
Znaczy wiesz, to z tego co...
Bo ekstremalna.
No okej, no dobra, no wiem, o co ci chodzi.
Taki wiesz. No, ale...
Ale wiesz co, no nie wiem, bo nie każda kobieta chce być aż powiedzmy taka duża. Po prostu wiesz, tu nam się trafiły dziewczyny, które po prostu tak zrobiły, nie?
Czy kulturystyka, no...
Ale czy ja wiem, czy jest więcej?
No bo kiedyś jak to wiesz, rozmawiałem z tym, z Grzegorzem, sędzią od właśnie FBB, że to powstały w sumie, wiesz, po to kategorie, nie? Tej mniejszej, plażowa, stopniowo budujesz, idziesz sobie wyżej, idziesz, idziesz, idziesz i tak dalej, nie? No teraz też się czasy zmieniły, teraz wiesz, szykujesz się konkretnie, chcesz być kulturystyka klasyczna i lecisz w temat, nie?
No bo... No właśnie, znaczy, bo jakby ja rozumiem to podejście, wiem, o co ci chodzi, bo jakby często jest tak, że ci kulturyści wielcy jakby tak mówią, nie?
No.
Że to jest moment, kiedy ty przekraczasz te bariery, że stajesz się coraz większy, wiesz, wbijasz levele, nie?
Tak. Tak, jesteś, doświadczenie idzie.
Wbijasz levele, jesteś coraz większy, zmieniasz kategorię i tak dalej. Ale no umówmy się, przecież, no pomyśl teraz tak, że ty chcesz to, co robić, teraz robisz cały czas, Że robisz cały czas, że możesz robić cały czas to, co robisz, że chcesz to robić, chcesz się rozwijać, no to by oznaczało, że skończysz w Open.
No tak. I skończę.
Tak?
<laughs>
<laughs> No powodzenia. Ale nie, bo jakby wydaje mi się, że wiesz, no...
Znaczy, gdybym chciał się, wiesz, naprawdę mocno, wiesz, fokus tylko hipertrofia mnie interesuje, hipertrofia, no to pewnie gdzieś tam by do tego doszło.
No to widzisz, ja mam trochę inaczej, w sensie, wiesz, przypuśćmy, że jestem na poziomie, gdzie mógłbym startować w męskiej, ale chcę się rozwijać, no to co najwyżej bym przeskoczył w klasik.
No teraz kanony.
Ale już potem nawet nie wiem, czy gdyby był moment, że mam predyspozycję, takie, że mi mówią, że stary, weź idź w to, bo ty, kurczę, będziesz w Open wymiatał, nie?
Czy byś... No.
I wiesz, jeśli mówią wszyscy, to ja nie wiem, czy bym chciał po prostu być tak duży, tak wyglądać.
Tak, to kwestia chęci.
Ja abstrahuję, znaczy chęci jak chęci, zdrowia, kasy,
No.
już w ogóle zaangażowania w temat, ale ja już abstrahuję od tego, jakby wyłączamy to wszystko, nie? To nie wiem, czy ja bym chciał po prostu mieć takie, no dobra, no to jakby idę w to. No chyba bym nie chciał.
Jest taka szansa.
I wydaje mi się, że kobiety chyba mają bardziej takie, że bikini styknie, trzeba to poprawiać, wszystko fajnie, ale nie idę dalej.
No, albo ewentualnie bikini się... No właśnie, albo idziesz do bikini do IFBB, gdzie są troszkę drobniejsze, mniej docięte, a później przechodzisz do NPC. Jest trochę tych rozwiązań, nie?
No ale to są znowu federacje, nie?
Dużo...
Ale wiesz, to znowu tak można gdybać, bo równie dobrze możesz startować w NBF jako natural, a chwilę później stwierdzasz, dobra, chcę wejść na wyższy poziom i nadal chcę też w męskie, tylko już w NPC.
Też jako natural.
<laughs> I wtedy się wychodzi na to, że się cofasz wtedy. Nie, w sensie wiesz, o co chodzi, nie?
No, no.
Że przybijasz znowu barierę na przykład tej naturalności.
No.
Więc ja myślę, że to tak, co kto lubi. I to jest właśnie to, że co mówiliśmy w poprzednim odcinku, że to są już trochę bardziej upodobania i to, co nam się gdzieś tam podoba, a nie to, że bo ten skoczył wyżej, ten dalej, ten dalej rzucił i tak dalej.
Tak, no wiesz, tu masz przebieg 100 metrów, no i masz no sekundy, 2 sekundy, no i tutaj nie ma co dyskutować, nie?
Tak. To wygrywa ten, a przegrywa ten. A tutaj już troszeczkę mówimy o tym, co się komu...
A tutaj batalia na poziomie, kto ma więcej prążków na dupie, albo ładniejsze przyczepy.
Tak. No, więc to znowu jest takie, wiecie, gdzie ja i tak podchodzę do tematu w ten sposób, że przypuśćmy, jak było dwóch gości takich samych, a jeden by miał dziary, a drugi nie, to wygra ten, który nie ma.
Średniawa. No.
Nie, jakby, a wiesz, albo ma trochę gorszej jakości skórę, coś w ten deseń, bo to już nawet o takich tematach mówimy.
No. Albo fryzurkę ma inną.
No, bo to już tak, no a pomyśl, że masz takich, dokładnie takich samych gości, no to już patrzysz dosłownie na takie szczególiki, szczególiki, nie?
Już schodzisz kolejno, powiedzmy gacie jak są uszyte albo krój, nie?
Jakby teraz mnie to zmieni. No nie wiem, no to już nie wiem, jak to tam wygląda totalnie przy takim ten, ale jakby do tego się to gdzieś tam koniec końców sprowadza. Chyba nawet nam zgrabniej poszło niż z facetami, ale może dlatego, że u facetów więcej mieliśmy tych kategorii, bo w zasadzie wiesz, o co chodzi, to w zasadzie tak.
No. Tak, jakbyśmy połączyli, to może by wyszło więcej facetów gdzieś tam wymieniliśmy.
Więc może dlatego. Nie wiem w sumie, czy ogólnie sporty sylwetkowe są dla każdego. Bo ja mam tak, że z jednej strony są dla każdego, a z drugiej, że nie.
To znaczy co?
No bo teraz tak, z jednej strony są dla każdego, bo jakby się każdy chciał, mógł przyłożyć,
By lepiej wyglądać.
Słucham?
to mógłby lepiej wyglądać, a jednocześnie nie dla każdego, bo nie każdy ma tak silną wolę, motywację, dyscyplinę, chęci.
No, wydaje mi się, że do pewnego poziomu każdy może.
Tak, więc może to tak rzeczywiście nie jest sport dla każdego, nie? Jakby ja tak po prostu gdzieś tam o tym myślę.
No tak samo za każdą kategorią, nie? Że można powiedzieć, że dobra forma jest dla każdego, plażowa sylwetka no nie dla każdego i tak coraz wyżej i tego.
No racja.
No.
To dobre podejście, to tak o tym nie pomyślałem.
W sumie tak, że...
No bo wiesz, można być super gościem w męskiej, a niekoniecznie musi być dobrym kulturystą w Open, albo w ogóle dojść do poziomu bycia w Open. Wy piszcie do nas na naszego maila, zaglądajcie na dół do opisu. No i
A wy, dziewczyny drogie bikiniary, nie bądźcie. <laughs> Przetrenowałem.
przetrenowani. <laughs> Tak jest, ale dobrze, całkiem pomysł dobry.
Skróciłem troszkę zakończenie. Bardzo dobrze, no.
Także to by było na tyle, no i się żegnamy.
Trzymajcie się.